Oto jeden z najnowszych monitorów iiyama. Przetestujmy go. iiyama G-Master GCB 3486 WQSCP-B1 Gold Phoenix to flagowy monitor dla graczy, który nie kosztuje majątku. Monitor ma wielkość 34 cale i rozdzielczość 3440 na 1440 pikseli, co daje 110 pikseli na cal. Dzięki temu obraz jest niesamowicie ostry i wyraźny. 34 cale sprawiają, że monitor jest po prostu duży, dzięki czemu doskonale nadaje się do pracy. Wszystkie okienka się zmieszczą. Graczy z pewnością ucieszy odświeżanie 240 Hz, co oznacza, że monitor może wyświetlić do 240 klatek na sekundę w grach. Jest też wsparcie AMD FreeSync Premium. Czas reakcji wynosi 400 milisekundy. To oznacza, że jeżeli inny monitor ma czas reakcji 1 milisekundę, to ten jest od niego 20 razy szybszy. Robi wrażenie. Do monitora możemy podłączyć aż 3 źródła obrazu. Jest Picture in Picture, dwa porty USB, jedno USB-C z funkcją Power Delivery, nie zabrakło też portu słuchawkowego. W monitorze zastosowano matrycę LCD VA, która ma lepsze kontrasty i czernie od zwykłych LCD. Cena 1639 zł. Link do zakupu znajdziecie w moim bio i na blogu tech-mate.pl. Ja testowałem najbardziej wypasioną wersję monitora, czyli Gold Phoenix. W sprzedaży są również nieco tańsze, ale warte zwrócenia uwagi modele Black Hawk i Red Eagle. Do którego z tych trzech klanów dołączycie? Dajcie znać w komentarzu.